Czuwaj! Dzisiaj pokażę Wam, jak uszyć prostą torbę. Użyję tkaniny, którą znalazłam w swoich zasobach, ponieważ nie wychodzę z domu, pewnie tak jak Wy. Będzie nam potrzebna tkanina. Ja wycięłam sobie już ją wcześniej. Duży kawałek o wymiarach 90 cm na 40 cm i dwa mniejsze o wymiarach 60 cm na 8 cm. Niezbędna będzie również nitka o dopasowanym kolorze do materiału, agrafka i szpilki. I oczywiście maszyna do szycia. Sądzę, że tak jak ja, od dłuższego czasu nie używaliście maszyny. Więc pokażę Wam teraz, jak nawlec nitki. Przy mojej maszynie, aby nałożyć większą nitkę, należy najpierw wyciągnąć tutaj takie usztywnienie, a następnie nałożyć na nie nitkę. Teraz będzie odrobinę trudniej. Będziemy zakładać o taką niteczkę. Musimy tutaj zdjąć część. Przytrzymuję sobie ręką, tutaj wyciągam. Teraz otwieram tutaj taką klapkę, żeby dostać się do bębenka. Wyciągam o w ten sposób. I teraz tutaj do środka wkładam nitkę. Tutaj niteczka musi tak przejść. Wyciągam ją troszkę. Tutaj podwadzam palcem i wkładam z powrotem do maszyny. I teraz łapiemy sobie tą nitkę, przekładamy przez o ten tutaj ząbek. Na Waszych maszynach też powinny być tutaj narysowane strzałeczki, w jaki sposób tą nitkę przeciągamy. A więc przeciągamy ją przez tą szparę do dołu. Następnie tutaj zawijamy i przez drugą szparę przeciągamy w górę. Tutaj wystaje taka główka. Jeśli u Was w tym momencie ona nie wystaje, to po prawej stronie maszyny jest takie pokrętło. Jeśli będziemy nim kręcić, to ta główka się pojawi. I tutaj tutaj z tej strony znowu przekładamy niteczkę i przekładamy ją z powrotem przez tą samą szparkę do dołu. Teraz przekładamy nitkę przez ten oto ząbek, a następnie przez ten tutaj malutki. Teraz będziemy nawlekać nitkę na igłę.
O proszę. Gotowe. Teraz, gdy już mamy nawleczoną nitkę na igłę i w bębenku, to możemy sobie tą z bębenka lekko wyciągnąć i przytrzymując tą nitkę, która jest przewleczona przez igłę, kręcimy jednocześnie tym pokrętłem po prawej stronie maszyny. Chodzi o to, aby ta górna nitka wyciągnęła nam tą dolną nitkę. O proszę. Udało się. I teraz te obydwie nitki, jak już są na górze, przekładamy sobie do tyłu. Zamykamy bębenek, przyłączamy część do maszyny i zabieramy się do pracy. Tą większą część bierzemy, składamy na pół i musimy ją tutaj na dole przyprasować. Lecę to zrobić, zaraz wracam. Przyprasowane. Bierzemy się za szycie. Na początku będziemy przeszywali nasz materiał po prawej stronie. Zabezpieczymy go sobie szpileczkami po obydwu stronach, aby nie przesunął nam się podczas szycia. Po obydwu stronach połączyłam przednią i tylną część materiału trzema szpileczkami. Zanim położymy nasz materiał na blacie do szycia, to musimy podnieść stopkę. Stopkę podnosi się za pomocą tej oto tutaj dźwigni z tyłu. Położyłam materiał na blat, opuściłam stopkę i przyłożyłam ją tak mniej więcej równo z krawędzią materiału. I teraz będę szyła, pilnując się właśnie tej krawędzi materiału. Nie przejmujcie się tym, że tutaj sam szczyt materiału nie zostanie złapany przez nitkę, ponieważ potem i tak będziemy go zawijać. No to szyjemy. Przeszyłam już z jednej strony, teraz zabieram się za drugą. Od nitki do brzegu mam 1 cm, a mamy mieć 5 mm, więc teraz utnę tą zbędną połowę.
Z jednej strony już ucięłam, więc teraz obcinamy tak samo z drugiej strony. Nadmiar materiału po obydwu stronach został już obcięty, a więc bez obaw mogę wyjąć szpileczki. Teraz, gdy już mamy elegancko przeszyte dwa brzegi, przekręcamy naszą torbę na lewą stronę. Teraz wypychamy rogi ręką. W ten sposób. Torbę położyłam już na desce do prasowania, ponieważ nasze brzegi teraz tak odstają, a my będziemy przeszywać to jeszcze raz. Więc potrzebujemy przyprasować, aby było płasko. Brzegi po przyprasowaniu wyglądają w ten sposób. Pamiętajcie, żeby nie używać pary, ponieważ wasz materiał się skurczy. Więc szyjemy dalej. Wkładamy znowu nasz brzeg torby pod stopkę, pamiętając do krawędzi. Zamykamy stopkę i szyjemy. Jedną stronę mam już przeszytą, teraz pora na drugą. Na razie zostawiamy naszą główną część torby i bierzemy się za szycie uszek. Bierzemy jedno uszko, prawą stronę zawijamy do środka i przypinamy szpileczkami. Zrobiłam to w ten sposób. Bierzemy się za szycie. Nitki przez stopkę do tyłu. Materiał przy krawędzi pod stopkę. Spuszczamy stopkę i szyjemy. Przeszywamy do końca. Stopka do góry, wyciągamy, obcinamy nitki z jednej strony i z drugiej strony.
Możemy zdjąć szpileczki, których użyjemy do zapięcia kolejnej części, z którą zrobimy dokładnie to samo. Co z tą? Teraz zabieramy się do przekręcenia na prawą stronę naszych uszek od torebki. Będzie nam do tego potrzebna agrafka. Jedno ramionczko już gotowe. Teraz pora na drugie. Przy przekręceniu tego ramionczka pomagałam sobie jeszcze ołówkiem. Drugie ramionczko też już gotowe. Teraz pora je przyprasować na szwie. Przyprasowane. Teraz, aby troszkę je usztywnić, przyszyję je tutaj koło szwu na troszkę mniej niż stopkę. Patrząc teraz na te ramionczka, przeszyte tutaj z jednej strony i tutaj z jednej strony, uważam, że przeszyję jeszcze po drugich stronach. Będzie to wtedy ładniej wyglądało. Oczywiście muszę ustawić stopkę na taką samą odległość, żeby wyglądało to symetrycznie. To był dobry pomysł, żeby przeszyć i z jednej, i z drugiej strony. Nie dość, że wygląda lepiej, to jeszcze jest mocniej usztywnione. Właśnie przekręciłam nasz główny kawałek na prawą stronę. Teraz należy go tutaj podwinąć do środka na około 3 cm dookoła i zaprasować. Mam już zaprasowane. Zaprasowałam trochę więcej niż 3 cm. I zaraz pokażę Wam, jak obcięłam brzegi. Właśnie w ten sposób obcięłam brzegi. Teraz odmierzamy środek torby i będziemy zaznaczać wewnątrz mazakiem. W ten sposób zaznaczamy środek. Teraz będziemy odmierzać 7 cm w prawo i 7 cm w lewo od tego środka, również zaznaczając kreseczkami. Teraz, gdy już mamy odmierzone, będziemy wkładać ramionczka. Wkładamy paski w ten sposób tutaj pod spód do samego zgięcia i wyrównujemy tutaj krawędziami do kreseczek. Przypinamy szpileczkami i to samo robimy z drugiej strony. Teraz wkładamy ramionczka do środka i będziemy przeszywać dookoła. Wkładamy sobie tutaj na stopkę i szyjemy.
Gdy już mamy obszytą torbę dookoła, wyciągamy spod stopki, obcinamy trochę dalej i zawiązujemy supełek. Obcięłam właśnie wszystkie zbędne nitki, więc teraz wyciągamy szpileczki. Teraz będę jeszcze przeszywać tutaj, aby ukierunkować uszka do góry. I to wszystko na dzisiaj. Torebka skończona. Dziękuję bardzo Wam za Waszą obecność. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam wszystkich do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia. Czuwaj!